Cześć, to cysiowelove.
Cześć!
Witam się z wami w tym nowym roku.
Dzisiaj Macysi dopisuje trochę humor, bo wiecie co? Nasz nowy rok i Sylwester nie wyglądał za fajnie.
Bardzo niefajnie.
Bardzo niefajnie było, prawda?
Prawda.
Nie miałyśmy żadnej imprezy sylwestrowej, słuchajcie. Co prawda siedziałyśmy długo, bo siedziałyśmy prawie do drugiej, ale to tylko dlatego...
Na fajerwerki.
No tak, ale fajerwerki było o dwunastej, a my jeszcze siedziałyśmy dużo dłużej. A dlaczego?
Bo mnie bolał brzuszek.
I niestety zawsze pokrzyżuję wszystkie plany.
Wiecie co? Nawet jeśli napisaliście, to i tak to nic nie pomogło. Ten brzuch się nie słucha.
W ogóle ciebie. No, dzisiaj jest taki dzień, gdzie jest całkiem dobrze, nie?
I widzów. No, dzisiaj akurat w ogóle nie boli.
Tak, ale dwa dni, słuchajcie, i wczoraj, i Sylwestra, bardzo ją bolał po południu brzuszek, więc niestety nic nie miałyśmy żadnego fajnego Sylwestra. No trudno.
Niestety.
Może przyszły rok będzie lepszy.
Może. A w ogóle, jak wam minął Sylwester? Mam nadzieję, że wasz Sylwester był lepszy niż mój.
Zdecydowanie.
Bo mój to taki był Sylwester.
Dajcie znać, jaki był wasz Sylwester. Myślę, że pewnie mieliście lepszy niż my.
Na pewno.
Za to do południa udało nam się złożyć w nowy rok i trochę w Sylwestra te nasze domki, słuchajcie, z Lego. Tylko czekamy na półki, żeby je jakoś ładnie poukładać. I to są te nasze, słuchajcie, ulice.
Tak?
Takie były ulice i tutaj mamy tą chatkę Hagrida.
To jest pokątne.
Tak.
I zobaczcie. Mamy wypełnienie sklepu.
Jak się...
To dam.
Także tak to wygląda. My pełną recenzję Lego też wstawimy jako taki po prostu dodatkowy film. Jeżeli ktoś będzie chciał sobie też taki zestaw zakupić, to powiemy Wam, czy generalnie warto, bo powiem Wam, że to tak nie do końca wszystko takie piękne, jak wygląda.
Czemu? Dla mnie jest piękne.
No nie no, wygląda pięknie, ale powiem Wam tak z innej strony, ale to zobaczycie na filmie, ale on będzie taki jako dodatkowy pomiędzy naszymi filmami.
Tak, ale zobaczcie, tu jest nawet wąż.
A tak tego nie widać. O, może teraz coś tam będzie widać.
Wąż, a Voldemort zwykle miał ekipę węży, więc to dla śmierciożerców, bo tak się...
No dobra, jakie dzisiaj masz plany na twój film?
Że udekoruje nam kamper i na, w góry.
Kamper zimowy.
Więc dzisiaj Marcyśka stwierdziła, że tego jeszcze nie robiłyśmy.
No, przecież w ogóle nie pokazywaliśmy dodatku tego.
Tak, zawsze były domki, więc dzisiaj będzie odcinek z Toca Boki, bo jeszcze Marcysia planuje Wam nagrać historyjkę, ale ja już wiecie, ja się w to za bardzo nie mieszam. Ale dzisiaj ma takie wyzwanie, że to ona musi udekorować, przygotować kamper dla nas do wyjazdu w góry.
Będzie na pewno fajnie. Zanim przejdziemy do gry, do gry, to zostawcie łapeczki w górę, yy, subskrypcje, dzwoneczki, lajki, komentarze, wszystko co jest możliwe. Ale subskrypcje klikajcie, klikajcie, bo już mamy tak dużo subskrypcji, aż dziewięćset osiemdziesiąt osiem.
Wiecie co? Teraz było chyba inaczej. Ja myślę, że w poniedziałek będzie dla Was specjalny film, bo jak wiecie, my nagrywamy dla Was i wstawiamy poniedziałki, środy i soboty.
Tak.
Poniedziałki i środy o?
czternastej trzydzieści?
A w sobotę?
O <laughs> dziewiątej?
Dokładnie. Przenosimy się do gry.
Tak. To my jesteśmy w grze i to jest ten kamper, ten na dole. Dobra, jesteśmy w tym kamperze. Na razie jak widzę...
Zrób trochę jaśniej, wiesz?
A, dobra. To trzeba włączyć śnieg. Dobra, proszę widzowie. Witamy się z wami w grze.
Hej! Ja się musiałam trochę zmienić, bo nie wyglądałam jak mama.
Hejka.
Wiecie?
<laughs>
No, powiem wam, że kamper jest malutki, ale bardzo ładny.
Ale skromny. I skromny.
Tak, ale bardzo ładny. Czemu nie mamy wody?
E, nie wiem, czemu się nie leje. <laughs>
Woda nam zamarzła? Halo, potrzebujemy na wyjazd wody tutaj.
To może później uzupełnimy tam.
No dobra, to ja na razie, słuchajcie, sobie zmykam.
<laughs>
Idę sobie na spacer gdzieś tam, wiecie? Niedługo wrócę. Dam Marcysi tutaj czas na udekorowanie naszego kampera na wyjazd.
Dobra.
Tylko pamiętaj, jesteśmy we dwie, muszą być dwa łóżka.
A no tak.
Pa!
Pa!
Ej, uciekaj!
<laughs> Dobra, to zabieram się za dekorowanie. Mm, no nie wiem. Jakieś tu łóżka, może piętrowe nam weźmie, wezmę. Yy, to ogólnie było od zestawu, ale to tam... Yy, Co by tu wziąć?
Ja myślę, że piętrowe tutaj się nie zmieści.
Piętrowe?
Hmm, ciężko, może nam spaść stamtąd.
No... No, to jednak chyba wiem co. O Jezu, co tam się wzięło? Mm.
Dobra, ja wiem co wziąć, tylko musimy... O, to wezmę, a to sio. I to też co tu robi. Dobra, to łóżeczko mamy z głowy i tutaj jeszcze jest też biała szafa jakaś. Wezmę jakąś niebieską. Szybko lecę po niebieskie. Mm, dobra, szybko po niebieskie. Na przykład ta jest bardzo ładna. Tylko że...
Tylko że ona się nigdzie nie zmieści. To muszą być jakieś takie małe szafki tutaj z boku.
Ojejuś.
Może jakąś taką małą się uda dostać.
Chyba że to usuń. Albo to przełożymy.
No musimy mieć wodę.
No tak, przełożymy i tutaj będzie szafa.
A, no chyba, że tak.
A tutaj będziemy mieć ubikację.
Ale jeszcze gdzieś, ale to by musiała być taka, że jeszcze można gdzieś schować ten. Garnki.
W sumie.
To może lepiej taka zamykana szafka, poszukaj innych szafek.
Ale w sumie to tak. Mm, potrzeba...
Bo nam wszystko wypadnie, jak się jedzie, to to musi być takie zamykane. Bo wszystko pogubimy.
Yy. No tak, bo w sumie to jak się jedzie, to można wypaść.
Więc trzeba coś tutaj innego wykombinować.
Jak wykombinować innego, to coś takiego na przykład. I tutaj tak. No, spoko by było, bo tutaj jest taka niby ten, tutaj będą jakieś garnki. Będzie okej.
Mm, no dobra.
A tutaj jeszcze jakąś ubikację, bo ubikację musimy mieć, jak ten to się trzeba załatwić.
Yy, nie wiem, czy to będzie tutaj dobry pomysł. Zawsze możemy gdzieś się...
O, toj, toj.
No koło łóżka? Będziesz kupkać koło łóżka? No co ty? Będzie nam tu śmierdziało.
Nie, bo przecież klapa jest zamykana.
Nie, możemy gdzieś to schować. I wtedy jak będziemy się zatrzymywać na postoju, to wtedy możemy gdzieś tam wyciągnąć go i zrobić.
Ale to taki nie ma, to są tylko... No to może coś takiego, to i to i taki nie, no. To się nie zmieści. Wiecie co, jednak zmienię na prysznic, bo przecież trzeba, trzeba się gdzieś umyć. To to, sio, niestety, <laughs> jednak nie będzie.
Jednak nie będzie tej szafy? A co tam będzie?
No tam będzie, tu będzie taki ładny różowy pryszniczek. O, taki, no zobaczcie, no ładnie to wygląda. I tutaj,
No w sumie to ma sens, bo trzeba się gdzieś umyć, nie?
no właśnie.
Tylko jeszcze byśmy musieli mieć jakąś szafkę.
Szafeczkę to tutaj coś poszukamy. Na przykład taka mała.
No to spróbuj tą małą gdzieś dać.
<laughs> No ładnie. Nie, zrezygnuję z niej.
Znowu nie ta?
<laughs>
Trudno taki kamper przygotować, co?
No. Widzowie, wiecie jak? O, na przykład takie coś. Nie, bo to jednak nie. Y, to mi się... O, ta ładna, tutaj taka mała, no. Skromna, skromniutka. <laughs>
No niby jak tak chcesz.
No jest skromna, ładna. Dywanik wezmę nam. Mm, taki. Taki standard. Ładny.
Może coś jeszcze, jakiś stoliczek, coś?
No właśnie, stolik by się przydał, bo gdzie jak sobie coś tam zjemy, to trzeba byłoby sobie przy czymś usiąść, nie?
Na przykład może taki.
O Jezu, musi być Kuromi na wyjazd?
<laughs> No to gwiazdka. Może być też. No takie nocne niebo może być. Ładnie by było.
A teraz tak sobie myślę, że my nawet nie mamy na czym ugotować. Może jest jakaś mała kuchenka, żeby ją gdzieś wstawić.
Ej, w sumie? Czy tu coś jest?
Jakaś taka mała kuchnia polowa.
Może coś takiego?
Nie, ale tu mamy taką, patrz, kuchenkę, patrz, biwakową.
Gdzie?
No właśnie koło niej, tu koło niej przyjechałaś.
To? A, taka, to możemy sobie...
Tylko ona musiałaby być na jakiejś szafce stać. No nie koło łóżka, nam się łóżko zapali.
To, to tutaj. Będzie tak schowana i jak już to sobie wyjmiemy.
No, tylko wtedy musi być ten stolik jakiś.
No tak, musi być koniecznie. No to, to... O, ten o może być.
No.
Ten jest spoko. Tylko teraz krzesła. Nie mogą być takie, bo nam odjadą.
No. Zdecydowanie.
Takie coś jak będziemy jechać, to też nie, bo fajtniemy do tyłu. <laughs> mm.
Może takie, wiesz, jak dla dzidziusiów.
Serio? Jak dla dzidziusiów nie ma mowy. Ty chciałaś takie coś nam dać? Dobra, to na przykład weźmiemy... Mm, no dobra, już takie krzesełko, albo nie, to jest ładne. Okej, to może być, żeby chociaż było oparcie jakieś.
No dobra.
Ma sens. I może tu... Dobra, tak. I może jeszcze jakąś... No właśnie chciałam wziąć lampkę nocną na przykład, małą albo wielką. I teraz mam dylemat, małą nocną czy dużą?
No to taką weź na ścianę, taką sufitową z góry, żeby nam coś świeciło może.
W sumie na przykład coś takiego.
Yy, no.
Taka mała, skromniutka. Nie, <laughs> nie, tak. Nie tu.
Ej, prysznic ucieka.
Tutaj. Nie tu. Dobra, niech tak będzie już. Chociaż chyba coś będzie światło dawać, nie?
I jakąś taką może weź nocną na stolik wieczorem.
Na przykład taką. <laughs> No. No. <laughs> O, dobra. Albo nie. Ta jest ładna.
O rety.
Co? <laughs> Dobra, tutaj niech leży. Dobra. Mm, to jeszcze coś by tu dodać? Może jakąś małą mikro, mikro półeczkę. Może się da mikro, mikro półeczkę.
No ta jest za duża.
No, to za duża. Tu widziałam takie malu... Nie te.
Może coś takiego. No jest taka malutka, nie?
No niby tak, coś tam zawsze można na tym położyć.
No może to jest...
Ale tak sobie myślę, żeby nam lustro się przydało, tylko my tutaj nie mamy gdzie tego lustra zamontować. No to jest za duże.
<laughs> Jajko. Nie, no jajko to nie pasuje. Yy, w sumie nie mamy gdzie położyć tego lustra.
No właśnie.
Trzeba by było coś się ogarnąć przecież.
No właśnie.
Oj, oj.
Ja myślę, że tutaj będzie miało trochę mało tego miejsca jednak na to przechowywanie.
No. Dobra, widzowie, jednak też rezygnuję z tej szafeczki. <laughs> Ja to cały czas z czegoś rezygnuję. Mm, nie może być na nóżkach, bo czasami nam zjedzie i nie będzie za fajnie. Na przykład coś takiego. Takie drewniane z różem.
No to...
Wiem, jakie lusterko możemy dać. Takie małe.
O, to niech sobie tutaj w środku będzie.
O, tak. Tak?
Zasłania nam widok.
W sumie. Do środka. <laughs>
No dobra, ale teraz wtedy nie mamy szafki.
e, no dobra, to jednak zasłoń widok.
No nie, no nie mamy szafki.
<laughs> A, to wiem, co zrobić.
To i tak nie mamy szafki.
To tutaj postawię kolejny dywanik i tutaj postawię jakąś szafkę. Może ta, z której wcześniej rezygnowałam. Albo nie. Nie, inna. Inna. Yy, na przykład... Może takie coś, nie no. Mm, na przykład może taka szafeczka.
No to weź ją, no przecież to...
Tutaj na przykład taka szafeczka i tu by było przechowywanie. Też żeby tu było coś widać, bo jakby była taka, to wtedy by nic nie było widać. Więc ta dla mnie jest idealna.
A jakieś firanki możemy jeszcze tu mieć?
Yy, chyba tak. Zobaczę. Może tak tu, co? <laughs> Tak i na przykład tu jeszcze jedna.
Mm.
O. Tak firanki.
No niby tak.
No, że na przykład tutaj, y, że niby y, ktoś idzie tam, nie? I że kamper jedzie, ojeju, jakiś kamper, ale y, chyba nikt nie jedzie, bo jest zasłonione. <laughs> By tak było fajnie. To chyba ten kamper jest skończony, bo ja nie mam co więcej dodać.
Tak myślisz, że go skończyłaś.
Mogę jeszcze w sumie jakąś podłogę. Ewidentnie. Na przykład takie coś.
No może być.
Takie kamperowe troszeczkę. I jeszcze jakieś ściany trzeba.
Nie takie, nie takie. Yy, tutaj na przykład do kampera, może takie ceglaste.
No nie, no z cegieł kamper nie jest.
To może takie niebieskie. Też ładnie wygląda takie niebieskie, prawda?
Kampery zazwyczaj z przodu są białe, jak kierowca jedzie.
A, czyli tutaj <laughs> powinno być tak. Yy, no to taki może jasny, różowy, taki biały. Prawie.
Może być.
No ładnie to wygląda. To ja mam kamper skończony moim zdaniem.
Czyli go skończyłaś.
Tak.
Ale jeszcze by nam się tutaj jakieś dodatki przydały.
W sumie? To może jakieś jedzonko tam?
Nie, jedzonko to sobie zrobimy zakupy w sklepie, ale wiesz, byśmy potrzebowali jakiegoś garnka, czegokolwiek.
Ganka?
Garnka.
A, garnka. Dobra, to jeszcze w sumie nam mogę dodać jakiś garnek, coś. Dobra, na pewno będziemy potrzebować.
Ekspres do kawy i filiżanki przecież.
<laughs> Ekspres do kawy. Proszę, ekspres do kawy. <laughs> Dobra, będziesz kierowała, więc tutaj proszę możesz mieć. Nie no, ale tak czy siak tego nie możemy mieć, bo to by było się dało tylko postawić. Szkoda, bo by był fajny ekspresik do kawy. Mm, gdzie tutaj coś jest? Na przykład pomporynowe y, talerzyki, dwa. Mogą być dwa, bo przecież nas jest dwie. Filiżaneczki, proszę bardzo. Yy, jakieś... To są miseczki? Nie ma więc.
No dobra, talerzyki i y, filiżanki nam wystarczą.
I taki garnuszek.
I garnuszek.
Proszę. I to na przykład włożę tutaj. Może tu być, nie?
No.
Hopa, hopa. No to my mamy. Taki mały. Ciekawe, kiedy mama wróci.
No dobra, to ja idę zobaczyć tutaj ten kamper. O mało bym się nie zabiła o tą szafę w tym wejściu. Tu mamy jakieś firanki. Nie no. Tu możemy schować rzeczy. W sumie to ma sens. Zaraz sobie schowam opaskę. Mogę? No mogę! Super. Nawet mamy prysznic. Szkoda, że będziemy tylko sikać na zewnątrz. Ale mamy prysznic. Tutaj widzę, że są i talerze, i garnek. Super, tylko na... jeszcze wody nam tutaj brakuje.
To może pójdziemy po wodę.
Dobra, w sumie tutaj możemy siedzieć. To jest fajne, jak się zatrzymamy. A czy tutaj możemy we dwie spać?
Tak.
A no możemy. To nawet się wyśpimy. To ej, ale ty już wstawaj. To nawet spoko. Lampkę mamy różową.
Wiecie co? Tu u góry też lampkę mamy. Dobra, tutaj lusterko do szykowania się mamy w skrzynce. No może być, tylko skąd my teraz tą wodę weźmiemy?
A może gdzieś trzeba pojechać?
Idziemy zobaczyć sytuację, słuchajcie, jak to wygląda.
<laughs> Chyba są pustki.
Idę zobaczyć tutaj, bo jak widzicie, ja już rozpaliłam ognisko, bo jest zimno, ale nie przeszłam się po okolicy. Więc idę zobaczyć tutaj okolice. U F O! Widzieliście? No ja nie mogę. Tu było U F O. Idzie.
U F O!
O, jest woda!
I tam ufolud.
Jesteśmy... Tam jest głowa ufoluda. Poczekaj, woda. Widzicie to tutaj? Ten kamień to jest głowa ufoluda. Może tu jakiś przyleciał i się utopił.
Może?
Normalnie szok.
Ej, ej, ten kamień wygląda coś podejrzanie, kliknij.
Tylko że tu nic nie ma. Ufoludek sobie poszedł albo wszystko zabrał. Dobra, ale słuchajcie, jesteśmy uratowane, mamy wodę. Idziemy sprawdzić, czy ta woda w ogóle działa.
Bo będzie fajnie. O, rzeczka tam była.
Czy nam kran w ogóle działa tutaj?
E, to tak.
Słuchaj, mam Cysiu wodę. Zaraz sprawdzamy, czy to działa.
Super.
No, wlej się tu.
<laughs> Chyba musisz...
Nie wychodź mi z tą wodą. Dobra.
Wlała się!
Dobra, to ten pojemnik trzeba trzymać. I teraz uwaga, sprawdzamy, czy leci. Leci woda! Jest! Jesteśmy uratowane!
Pijemy coś?
Y, tylko nie mamy tego. Mm, jest taki problem, że nie zabrałyśmy nocnika.
Ej, bo co?
No bo na dworzu by się przydał, nie?
No, tak troszkę.
No dobra, słuchajcie. To tak wygląda
Nasz kamper.
nasz kamper na wyjazd. Odłóż to teraz. No. Odłóż to, tą, ten kubek. No, dobra, do szafki. Sio, ty też do szafki. Różowe światełko. No, jeszcze ten garnek tutaj, na środku. Dobra. No to powiem wam, że jakoś to wygląda na ten wyjazd. Słuchajcie, to my się tu zasłonię.
A, drzwi.
Drzwi. Ojeny, poczekajcie. Trzeba drzwi teraz zamknąć. No. O.
Dobra. A może tu by się jeszcze jakieś siedzenie przydało?
No to... Y, w sumie tak, ale no dobra, my możemy jechać na stojąco. To jest taki nowy kamper i jedziemy do jakiegoś y, mechanika do warsztatu, żeby tutaj nam zainstalował siedzenia. Bo ktoś zapomniał o siedzeniach dla nas i trzeba na stojąco tutaj prowadzić. No nic, dobra. Siedzisz tam?
Siedzę.
To się trzymaj, bo słuchajcie, ruszamy do następnego odcinka.
<laughs>
To pa!
Pa! Widzimy się w kolejnym odcinku na wakach. <laughs>